Święto Pieroga. 27 lipca o godzinie 16 przy świetlicy w Drzonkowie odbędzie się festyn Święto Pieroga, organizowany przez Radę Sołecką i sołtysa sołectwa Drzonków. O rozstrzygnięciu przetargu na rozbudowę remizy w Suchej poinformował na Facebooku prezydent Janusz Kubicki. Krok po kroku modernizujemy infrastrukturę Straży Pożarnej. Warto w to inwestować, żeby potem nie żałować. Dumny jestem z tego, jak działają nasi strażacy, stąd inwestycje w bazę i sprzęt. Taka panorama została wykonana przez pana Zbigniewa, mieszkańca Drzonkowa. Jest to żmudna i precyzyjna praca. Trwała kilka lat.
Žan Tabak poprowadzi Stelmetę ABC Zielona Góra. Chorwacki szkoleniowiec związał się z klubem dwuletnią umową, informuje Radio Index. 49-letni Tabak wraca na ławkę trenerską w polskim klubie po 7 latach. W 2012 roku prowadził drużynę Trefla Sopot. Jak sam mówi, przy wyborze zespołu nie kierował się pieniędzmi, tylko możliwościami pokazania się ze swoim zespołem. Źródło www.wzg24.pl. Polsko, niemiecki obóz strażacki MDP w Dźwirzynie. Dzisiejszy dzień zaczął się pochmurnie, więc po śniadaniu udaliśmy się na boisko i całe przedpołudnie spędziliśmy na sportowo. Była koszykówka, siatkówka, piłka nożna, badminton, twister, uno. Po obiadku wyszło piękne słoneczko, więc udaliśmy się na plażę i pierwsze kąpanie w morzu. Po kolacji integracyjne śpiewanie, czyli karaoke. Dzień bardzo udany. W Sofii odbyła się rywalizacja sztafetowa kobiet kategorii U17. Na starcie stanęła nasza sztafeta, którą reprezentowały Paulina Myrda i Nela Szczur z Raculi. Ich świetne występy w fazie indywidualnej zapowiadały wiele emocji związanych ze startem. Zawodniczki odniosły wielki sukces, zdobywając drugi medal dla Polski podczas tych mistrzostw.